Dzisiaj chciałabym okazać wdzięczność, tak odsłonić fragment mojego życia, bo ja prawie 20 lat temu spakowałam wszystko, co miałam w domu i ruszyłam w podróż do miejsca, w którym dzisiaj mieszkam, zostawiając wszystko za sobą. I przyjechałam do miejsca, w którym żyję, a mieszkam w Halifax w Anglii. Przyjechałam tu z dwójką dzieci, z mężem. Urodziła mi się tu jeszcze córka, Natalia. I przyjechałam do tego kraju jak pionierka. Nie znałam nikogo, nie wiedziałam, w jakim kierunku iść. I tylko prosiłam Boga o trzy rzeczy. Żeby był kościół z polską mszą i spowiedzią, żeby była katolicka szkoła i żeby to było miejsce, które mi się spodoba. Mieszkam w cudownym miejscu. Halifax, Wichrowe Wzgórza, Emily Bronte, wszystkie te historie. Mój dom stoi na wzgórzu, na zboczu z góry, patrzę na dolinę z okien. Jestem pionierką mojego życia. Przyjechałam z 4 walizkami tutaj i ułożyłam moje życie na nowo. Dzisiaj dwóch moich synów jest dorosłych, moja córka ma lat 13 i ja stworzyłam tutaj życie takie, jakie chciałam mieć. Życie pełne przyjaciół, miłości, dobra, uczenia się, wzrastania. I jestem wdzięczna sobie samej, jestem wdzięczna Bogu, jestem wdzięczna światu, jestem wdzięczna ludziom, którzy zaufali mi i ruszyli w tę drogę razem ze mną i to jest takie cudowne. I dzisiaj przyszła mi myśl, żeby właśnie za to być wdzięcznym, za to, że jest w moim życiu to pionierstwo, za to, że przecieram szlaki, że krok po kroku, dzień po dniu, przez te 20 lat ułożyłam moje życie. Jest ono takim, jakim chciałam, by było. I myślę, jak wiele jeszcze przede mną. I już dzisiaj chcę mieć w sobie wdzięczność za to wszystko, co przede mną. Czy było dużo trudnych chwil? Och, było ogrom trudnych chwil. Ogrom. Ale teraz, kiedy sobie siedzę i to do was mówię, rozpiera mnie szczęście. Bo mi się udało, bo ruszyłam w tę trasę, ruszyłam w nieznane, bo się bałam, nie wiedziałam, co mnie czeka, ale kiedy przyjechałam i stanęłam i popatrzyłam na te wzgórza, na to miasteczko w zasadzie, na to wszystko, jak to wygląda, pomyślałam sobie, oh, tak, podoba mi się, mogę tu żyć.
To ty kreujesz, czy wdzięczność będzie wypływać z twojego serca poprzez swoje pionierstwo i poprzez to, że podejmujesz czasami strasznie ryzykowne decyzje. Cudownie.